Witajcie, witam Was w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj wtorek. Ja właśnie byłam na zakupach. Byłam też z Mili mierzyć dzisiaj, mierzyć. Pierwszą pomiarkę Alby miała, ale musieliśmy jechać jeszcze tą Albę dopracować. To była pierwsza przymiarka po wzięciu miary i musieliśmy jechać, to wiecie, kurczę, leciała pszczoła i normalnie, nie wiem, coś mi na włosy spuściła. I co? I byliśmy właśnie przygotować tą Albę. Jeszcze będziemy mieć jedną przymiarkę, do której już chyba będą potrzebne buty, bo trzeba będzie określić długość tej Alby. A że Mili jest drobna i chuda, no to <laughs> panie były zachwycone, że jest taka mała i drobna. Bo mówią, że małe dziewczynki ładniej wyglądają w albach niż takie duże dziewczyny. No dobra, ale tak, buty ogarnęłyśmy i powiem Wam, jaki jest fenomen tego, jakie to jest śmieszne. Bo kupując zwykłe białe lakierki, które powiedzmy kosztują 20, 30, 40, 50 zł, nawet i 60 można kupić i jest ok. Ale jak już piszę na nich buty komunijne, to potrafią kosztować od 130 do 160 zł. Nawet więcej. Więc wystarczy, że piszę, że to są buty komunijne i od razu cena idzie 2-3 razy w górę. Więc kupiliśmy zwykłe białe buty, pokażę Wam, może wstawię Wam tutaj zdjęcie, zrobię. I kupiłyśmy je za ponad 30 zł i wiecie co, uważam, że w takich białych lakierkach to ona już raczej nigdzie nie pójdzie, bo nie podobają jej się takie buty, więc nie wyobrażam sobie wydawać 160 zł na buty komunijne. Do tego muszę jeszcze jej kupić, wiecie, bieliznę, rajstopki, przynajmniej z 3 pary. I do tego muszę zapłacić za Albę. Więc to akurat dla mnie był bez sensu wydatek, więc kupiłam buty. No zresztą Wam pokażę jakie. Potem Mili wyciągnęła mnie do Chińczyka, żeby kupić jej wiecie, te takie coś gumowe, to naciskasz na to palcem i okazuje się, że to jest zabawka antystresowa dla dzieci. Ona jest teraz taka fantastyczna. I rzeczywiście czytałam o tym. Nie wiem, jak to się nazywa, też Wam wstawię zdjęcie, jak nie zapomnę. I ona jest taka fantastyczna i w ogóle, że dzieci to uspokaja i tak dalej, i tak dalej, tylko wykańcza rodziców, bo te klikanie w to jest okrutne. No okrutne, no okrutne. Pokażę Wam to. Może pokażę Wam to, jak przyjdę do domu.
Byłam też w Biedronce i tam ostatnio na tym dziale takim, wiecie, gdzie są różne takie ciekawostki, znalazłam kiszoną rzodkiewkę, pokazywałam Wam ją, i kiszony bób. I one były za 6,90, ale dalej w innym miejscu, tam gdzie w ogóle są wszystkie, wiecie, keczupy i tak dalej, to tam była kiszony burak i kiszony kalafior. I one były po 4,90, więc bób jeszcze mi został do kupienia, ale mam w domu już kiszoną rzodkiewkę i teraz kupiłam kiszony kalafior i buraka. Więc jak przyjdziemy, to może spróbujemy. Rzodkiewkę już próbowałam, jest bardzo, bardzo dobra. A rzodkiewka jest chyba z koperkiem, a burak chyba też z koperkiem. Bób, albo bób z koperkiem, a na pewno kalafior jest z kurkumą. Więc jak przyjdę do domu, to Wam też pokażę. Więc tak to szybko zrobiłam. Dzisiaj na obiad będziemy mieć tuńczyka w sosie śmietanowym z śmietanki 30 i z makaronem. Mamy jeszcze zupę pomidorową, więc git. No dobra. To chyba wszystko, co chciałam Wam na razie powiedzieć. Jestem ciekawa, kiedy... A, my komunię na razie mamy normalnie, tak jak było. Mamy ją w maju, więc na razie nic nie przesunęli. Nie jest tylko tak, że wszystkie klasy mają razem, tylko każda klasa ma o innej godzinie. Więc no, na dzień dzisiejszy mamy jeszcze, poczekajcie, raz, dwa, w sumie 3 tygodnie do komunii i na razie tak jak jest, tak jak było, tak jest, nikt nic nie zmienił. Więc czekamy, co dalej z tą decyzją. Dobra, widzimy się w kolejnym łączeniu. Pa, pa. Właśnie teraz, o, tu jest jakaś chusteczka. Pokażę Wam tą resztę kiszonek, którą kupiłam. Tu mamy te buraczki, burak kiszony z czosnkiem, o, on ten jest. I one mają ile? 490 gramów, ale bez zalewy 290. Wow! I tu mamy ten kalafior. Kalafior kiszony z kurkumą. Proszę bardzo. A to są moje nowe paznokcie. Nie wiem, czy wam je w sumie pokazywałam, czy nie. Może tak? Może tu? To są taką bazą kauczukową. Mam skórki takie, ale bazą kauczukową są zrobione. To jest baza kauczukowa, taka różowa z tej Clarisy. Tutaj mi się taki zrobił, ale uważam, że jak na pierwszy raz to zrobiłam to ładnie. Myślę, że ładnie. O Jezus, Tofi się wkurzył. Aha, a tu? No ale rzodkiewkę już Wam pokazywałam. Ketchup z McDonalda. No mamy rzodkiewkę. Dobra. W sumie to spróbuję sobie rzodkiewkę i spróbuję sobie kalafiora. Spróbujemy. Tofi, nie musisz teraz pić. Spróbujemy razem rzodkieweczki. Przygotuję zupa. Teraz musisz jeść? Rzodkieweczki. Weźmiemy sobie taką małą. Ale dobra. Dobra. Buraków nie będę otwierała. Burak to wiem w sumie, jak smakuje. Kiszony. Ale fuj, ale ten kalafior śmierdzi. I to jest kalafior z kurkumą. Ale powiem wam, kalafior nie jest dobry. Taki dziwny. Nie wiedzieć czemu. Jeszcze mi spadł na blat. Dziwny. Nie jest zły, ale rzodkiewki są o wiele, wiele lepsze. Dobra, będę próbowała buraka za jakiś czas, to dam Wam znać. Wygląda po otwarciu. Mamy kalafior. Mamy rzodkiewki. Przyszłam do pracy i właśnie odpaliłam kompa i wyczytałam, że ma być dzisiaj konferencja. Więc jestem ciekawa, bo podobno ma być konferencja dotycząca tego, dla mnie tam inne tematy się nie liczą, konferencja dotycząca też między innymi powrotu dzieci do szkoły, ale oczywiście nie wszystkich, tylko klas 1-3. Więc jestem bardzo, bardzo ciekawa. Podobno sprawdzałam, o której ma być. Gdzieniegdzie pisze, że o 11, gdzieniegdzie pisze o 12, gdzieniegdzie pisze, że przed 12 i czort to wie, o której tak naprawdę. Chyba musiałby człowiek mieć cały czas włączone i patrzeć. Ale jestem bardzo, bardzo tego ciekawa, co dzisiaj będzie powiedziane, bo konferencje normalnie jeszcze chwilę i będą codziennie, bo wydaje mi się, że oglądałam przedwczoraj konferencję też. No, więc czekam bardzo na to, czy Milagros wróci do szkoły, czy nie. Dobra, jak się więcej dowiem, ale to już Wy też będziecie wiedzieli, jak <laughs> puszczę ten filmik. Czekamy.